Yy, witajcie. Yy, dzisiaj mamy dla was grę dla odmiany. Yy, yy, najpierw może chwila dla muzyki, chwytających za serce dźwięków. Ona wprowadza tutaj w klimat yy, tej, tej gry. I, a gra nazywa się...
Amateur Surgeon two.
<laughs> Yy, tak, jest to gra, yy, która, jak wskazuje na sama nazwa, pozwala nam się wcielić w chirurga. Yy, nie jest to jednak yy, yy, zwykły chirurg, dla, na nieszczęście pacjentów jest to chirurg, który wykorzystuje do pracy dość niekonwencjonalne narzędzia, takie jak, yy, yy, nie wiem, wiertarka chyba nie, wiertarki tu nie ma, ale jest piła, yy, piła do metalu, yy, jakieś takie dziwne historie, zaraz zresztą zobaczymy. Wybieramy sobie pacjenta. Na początku wiadomo, odblokowany jest jeden, ja już odblokowałem wszystkich, bo bardzo mnie ta gra wciągnęła, więc wybierzmy sobie może tutaj takiego tutaj nieszczęśnika. Yy, mówię, że jest to nieszczęśnik, dlatego że tutaj te metody tego chirurga są dość, dość niekonwencjonalne. Każdą operację poprzedza taka tutaj scenka fabularna, w której dowiadujemy się rzeczy, których ten pacjent nie chciałby na pewno wiedzieć. No ale przyspieszę tutaj już ten dialog postaci. Ta postać po lewej to jest właśnie chirurg, emerytowany, emerytowany specjalista, który powrócił do zawodu, by wykonać jeszcze kilka operacji. Przed każdą operacją możemy sobie dokupić jakby tutaj różne takie ulepszenia i, i dodatki, które ułatwiają przebieg operacji, ale nie jest to konieczne. I zaczynamy. E, Tutaj w lewym górnym logu, logu, rogu leci czas, upływa, więc musimy spieszyć i mamy też tętno pacjenta, które spada i kiedy spadnie do zera, ja już zademonstruję, e, musimy tutaj pacjentowi zaaplikować adrenalinę. W, ta aplikacja adrenaliny odbywa się w formie takiej krótkiej minigry. No i mamy zestaw narzędzi, jak już mówiłem, są to dość niekonwencjonalne narzędzia. Mamy akumulator, wykrywacz metali, yy, igłę i jeszcze wełnę i te, te, te szpulki, <laughs> przyrządy do, do operowania wełną, zapalniczkę, yy, jakieś tutaj o, nóż do pizzy, odkurzacz i tak dalej. I teraz yy, tak, yy, musimy najpierw sprawdzić wykrywaczem do materii jakby newralgiczne punkty, za które się musimy nabra- zabrać. Bierzemy nóż do pizzy, robimy dziurę przy pomocy tych tutaj y, y, tego czegoś, tego narzędzia wyciągamy ostrożnie pieniądze, które tutaj ten, ten chciwy pacjent pochował. No i generalnie trzeba, trzeba jakby gra uczy nas kolejności, w której musimy sięgać po, po, po kolejne narzędzia. Yy, teraz trzeba by chyba zaszyć, jeżeli, jeżeli się nie mylę, tego, tego delikwenta, więc bierzemy, bierzemy wełny. Yy, Po, po, po zaszyciu musimy przypalić Przypalić jego rany zapalniczką. No i generalnie higiena pełną gębą. Yy, Jak już mamy to za sobą, bierzemy maść. Yy, Maść robi swoje. Odkurzacz służy jakby do zbierania krwi, czyli takie jakby standardowe zabiegi, yy, które odbywają się na co dzień w każdym polskim szpitalu. No, musimy otworzyć pacjenta, bo to jeszcze nie koniec operacji i jesteśmy w środku. Oto wnętrze, wnętrze naszego, naszego nieszczęśnika. Yy, niestety kończy mi się już czas, yy, przez to, że jakby więcej opowiadam niż gram, więc za chwilę, za chwilę operacja zostanie przerwana, a pacjent umrze. No ale jeszcze tyle, tyle co mogę, to pokażę. O, zlokalizowałem źródło, źródło problemu, kolejna, kolejny tutaj obiekt do wyciągnięcia. Yy, generalnie trzeba się bardzo spieszyć w tej grze. Yy, yy, zaliczenie operacji za pierwszym razem yy, nie jest takie łatwe, ponieważ trzeba poznać jakby odpowiednią kolejność korzystania z tych przedmiotów. Tutaj pisk przerywa, przerywa zabawę, to oznacza, że yy, za chwilę zjawią się pa panowie z kostnicy i zabiorą tego, tego tutaj pacjenta. Yy, co jeszcze? No może pokażę jakąś inną operację w tym układzie. Yy, korzystając z tego, że, z tego, że mam je wszystkie odblokowane. Jakby w takim głównym wątku jest ich sześć, ale tak do tej gry z czasem ukazał się dodatek, yy, który w ramach promocji jest też w pakiecie i mamy ko- ko- kolejne operacje, ich jest tutaj kilkanaście. Yy, jest to zabawa na, no, na, na przynajmniej no, dwie godziny powiedzmy. Gra jest bardzo oryginalna, jeżeli ktoś miał jakieś takie zapędy w dzieciństwie do przeprowadzania operacji na żywych organizmach, bo wiadomo, że każdy z nas miał, to, to tutaj poczuje się spełniony. Dla odmiany wzięliśmy kobietę, ona wygląda dość wyzwająco, więc trochę się jej boję. No i ta sama historia, mamy rany, które musimy zaszyć na początek. Tych mniejszych się nie, się nie zaszywa, one są już tylko gotowe do przypalenia. Mm. O, właśnie trzeba się spieszyć, trzeba się bardzo spieszyć, bo inaczej yy, operacja będzie nieudana. Yy, co teraz? Aha, odkurzacz, zbieramy krew. Yy, to wszystko jest bardzo do siebie podobne, każda z tych operacji jest bardzo do siebie podobna. O, tu jak widzicie, na samym początku już yy, jest bardzo duży problem z tętnem tej, tej, tej pacjentki, więc musimy jej dać kilka zastrzyków. Yy, yy, bardzo, bardzo przyjemnie się w to gra, jest to nawet wciągające.
Na, naprawdę fajne rzeczy jakby zaczynają się dziać wtedy, kiedy, kiedy możemy wykorzystać takie urządzenia jak, jak właśnie akumulator, piła mechaniczna. Wtedy naprawdę zaba- zabawa nabiera rumieńców. Czasami jeszcze się zdarza taka historia, że tu jakiś, jakiś tam krab przechodzi po brzuchu i trzeba go właśnie tym akumulatorem poskromić. Gra, grafika jest kolorowa, przyjemna dla oka. Jest to na pewno interesująca pozycja, dość nietypowa, wykorzystująca bardzo fajnie możliwości, jakie, jakie daje dotykowy ekran. Z oczywistych względów znacznie lepiej się w to gra na iPadzie, chociażby proszę zwrócić uwagę na sam ten proces aplikowania adrenaliny na, na, na iPhone'ie. Też miałem okazję w to zagrać i jest to zdecydowanie trudniejsze, co czasami bywa irytujące, bo gra narzuca tempo. No to chyba tyle, no. Gra nazywa się
Amateur Surgeon dwa.
i jest dostępna dziś za darmo w App Store. Więcej informacji na jej temat znajdziecie na stronie Komputer.
Komputer Świat kropka p l.
Tak jest. I to tyle. Do widzenia.
Do widzenia.